Witam cię, jestem Mike, a to jest kolejny już siódmy odcinek serii SingleCraft na moim kanale. A w dzisiejszym materiale wybierzemy się oczywiście zgodnie z tytułem i miniaturką po pancernika, czyli nowego moba z Minecrafta 1.21, także myślę będzie ciekawie. A jeśli ten materiał Wam się spodoba, zostawcie łapkę, subskrypcję, napiszcie komentarz, wbijcie na mój nowy kanał, do którego link zostawiam w opisie, a już teraz bez zbędnego gadania zapraszam Was do oglądania. Dobra, jeszcze zanim zaczniemy, taka sprawa organizacyjna. Jestem dość mocno przeziębiony i dlatego też mogę tak dziwnie inaczej mówić, mam strasznie czerwony nos, to widać, to nie dlatego, że piłem, tylko dlatego, że jestem przeziębiony. W każdym razie, no niestety, troszkę mnie to przeziębienie gdzieś tam dopadło. Właściwie to sam katar, który jest okropnie męczący podczas nagrywania, podczas w ogóle czegokolwiek, ale generalnie myślę, że dam radę nagrać dla Was ten ciekawy odcinek. Kto oglądał ostatniego live'a i przedostatniego, wie, że na głównie ostatnim live'ie powstała tutaj farma Endermanów, moi drodzy. Farma, której nie budowałem dość długo, ale którą zdecydowałem się zbudować, no bo jest to bardzo fajna, bardzo wydajna farma expa. Generalnie jest to bardzo prosta farma. Jak widzicie, tu mamy platformę. Tutaj na środku sobie siedzi Endermite, dokładnie w tym miejscu jest zamknięty, tak żeby go nic nie zjadło. I wszystkie Endermany, które tutaj się zrespią, co wam już zaprezentuję, albo nie zaprezentuję, bo się nie zrespią. O, zobaczcie, wszystkie Endermany sobie uciekają w stronę tego Endermite'a i wpadają tym samym do dziury i tutaj są pięknie, ładnie zabijane. Jeszcze jedna taka ciekawostka, jest to chyba najdroższa farma Endermanów, jaką budowałem w Minecraft, dlatego że no jest ona budowana z bloków kwarcu. Już nie mówię o tym namorzynowym drewnie, tylko chodzi o bloki kwarcu, dlatego że trudno się je zdobywa i czasochłonne jest ich zdobywanie. I generalnie z tego kwarcu i właśnie tego drewienka powstanie całe pomieszczenie tutaj, gdzie będą enchanting, jakieś skrzynie, shulker boxy i inne rzeczy po prostu, które będą mi potrzebne do enchantowania sobie i ulepszania sobie w tym miejscu jakichkolwiek rzeczy. Dobra, także tak wygląda farma. Jak coś tutaj się zmieni, to Wam pokażę. A teraz lecimy do mojej bazy tymczasowej. Jak widzicie, pojawił się również nowy kotek, który jest czarnym kotkiem z zielonymi oczkami. Tutaj mamy jeszcze te inne koty z budowy farmy creeperów i generalnie tą farmę creeperów sobie już zniszczyliśmy i też kto oglądał, ojoj, kto oglądał live'a, ten wie, tu była farma, tutaj sobie siedziały koty, praktycznie one pospadały z góry podczas rozbiórki tej farmy. No ale teraz ktoś może zapytać, po cholerę budowałeś farmę, którą zaraz zniszczysz, jak mogłeś od razu zbudować farmę główną? No nie, nie do końca tak mogłem, dlatego że farma główna mobów powstanie na spawnie, będzie o wiele czasochłonniejsza do wybudowania, o wiele też kosztowniejsza, ale będzie również bardzo fajnie wydajna. Tam bym potrzebował o wiele więcej na przykład żelaza niż tutaj, do oczywiście kopperów, dlatego że tam w tej farmie potrzeba bardzo dużo kopperów, bardzo dużo skrzynek I te wszystkie rzeczy i też inne rzeczy, czyli na przykład miedź, z której cała farma będzie budowana, oczywiście będą zdobywane w późniejszym czasie na tym świecie, na przykład farmę żelaza w końcu trzeba zbudować, ale to myślę też zrobimy wkrótce i dopiero jak będę mieć farmę żelaza, będę mieć dużo miedzi i tak dalej, dopiero wtedy będę mógł brać się za spawna, a póki co chciałem taką farmę zbudować, która naprodukowała mi bardzo dużo gunpowdera i mogłem po prostu ją rozebrać. Dobra, skupmy się teraz na najważniejszej rzeczy tego odcinka. Generalnie mowa tutaj oczywiście o pancerniku, który pojawił się właśnie w tym snapshocie, na którym gram. W sumie na wersji A, a wersja B po prostu poprawia jakieś jeden czy dwa błędy z wersji A. Nieważne. W każdym razie, jak widzicie, mam troszeczkę miedzi i tą miedź sobie zgarnąłem oczywiście ze strukturki, którą odwiedzaliśmy sobie w poprzednim materiale. Jeśli go nie widzieliście, to koniecznie sobie go nadróbcie. W każdym razie teraz lecimy po pancernika.
A few moments later.
O, moi drodzy, jest sawanna. Sawanna, na której w teorii jeszcze nie byłem, bo... O, mamy pancernika! Jest pancernik! Super! Fajnie, cieszę się. Cieszę się, że w końcu cokolwiek nowego na sawannie się pojawiło. Już się schował skubaniutki. Ale dobrze, tak wygląda ten mob. Moim zdaniem jest dość niedopracowany jeszcze. Ja wiem, że nie było jakiejś super reakcji wow na tego moba, bo jeszcze takiej reakcji nie powinno w ogóle na tego moba być, bo jak widzicie, jak wspomniałem przed sekundką, jest on jeszcze dość niedopracowany. I nawet jeśli chodzi o mechaniki, no zobaczcie to, mam już 4 sztuki tego tutaj dziadostwa, troszkę sobie tak przy nim tutaj postoję i tego dziadostwa mogę mieć tutaj naprawdę bardzo dużo, bez żadnych, że tak powiem, tutaj trudności. Zróbmy sobie troszkę tych nożyc jeszcze. Czekajcie, nie wiem, ja chyba nagrywam na śpiąco ten odcinek. Jakich nożyc? Miotełek chciałem sobie zrobić troszkę, ale nie zrobię sobie, bo oczywiście mądry ja wziąłem sobie tylko i wyłącznie do ekwipunku miedź, bo byłem przekonany, że zrobię sobie nożyce. Dobra, generalnie ten odcinek nie będzie też jakoś super długi, nie będę się rozwodził tutaj na temat tego moba nie wiadomo jak długo. Po prostu jeszcze wam powiem kilka zdań o nim, zrobimy sobie, wiadomo, tę nową zbroję dla psa, dla wilka i po prostu skończymy, że tak powiem, ten odcinek bez przeciągania. Wiadomo, to co najważniejsze to powiem, ale no też nie chciałbym, żeby ten odcinek trwał jakoś super długo, no bo generalnie tematyka tego odcinka nie jest też jakoś mega obszerna i bardzo szybko też się wyczerpie. O, tutaj już się nam odblokowała receptura, jak widzicie, ale zaraz to zrobimy. Na razie jeszcze kilka miotełek, mam nadzieję, że uda się tutaj ogarnąć. Poczekajcie, sobie tutaj wrócę do tego. I tutaj mamy oczywiście pancernika, więc weźmy z niego sobie jeszcze troszkę tych tutaj rzeczy. Mogą się przydać. Ja nie mówię, że jakoś super muszą, ale jak się przydadzą, no to po prostu będę miał troszkę tego więcej, aniżeli mniej. Jeszcze jedną rzecz bym sobie ogarnął, wiecie? Bo generalnie rozmnożenie tych mobów jest tutaj wymagane do jednego osiągnięcia. Nie wiem, czy ja wszystkie osiągnięcia będę kiedyś robić, ale jakby później zostało jakieś osiągnięcie jedno, że na przykład jakiegoś moba nie rozmnożyłem, albo nie zabiłem, no raczej to nie są złowrogie moby, więc one się tutaj do tego postępu nie zaliczą, ale do jakiegoś innego postępu jakby coś mi po prostu natchło, to tak powiem, to będzie zrobione, tylko one tak średnio chcą iść. A dobra, nie, idą jednak w swoją stronę, idą, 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 dobrze im idzie, jednak nie dobrze. No one są jakieś zbagowane czy coś? Postaram się rozmnożyć jeszcze raz w takim bądź razie te pancerniki. One się mogą rozmnażać tylko w dzień? Coś przeoczyłem, czy jak? Bo dalej się nie chciało rozmnożyć. Dziwne, dziwne to działa, bardzo dziwnie to działa. Nie wiem, czemu to tak działa. Dobra, moi drodzy, w związku z tym, że mamy bardzo dużo tych armadillo scutów, nie wiem, jak to się powinno czytać po angielsku nazwę tego moba, nieważne, w związku z tym, że mamy tego bardzo dużo, no to zrobimy sobie z jedną zbrojkę dla psa, zobaczymy, jak to wygląda, jak to się prezentuje. Prawdopodobnie w przyszłości też mogą być kolorowe te zbrojki albo kolorowe pancerniki. Ja bym wolał jednak kolorowe zbrojki, bo kolorowe pancerniki bardzo dziwnie by wyglądały, ale kolorowe zbrojki dla psów jak najbardziej bym przytulił, tylko że nie wiem, czy się czegoś takiego doczekamy, czy też nie. Jak widzicie, jesteśmy na spawnie i na tym spawnie powstał portal, którym bez problemu dostaniemy się do mojej bazy tymczasowej, mimo że będzie tu połączenie bardzo fajną i ciekawą ścieżką, na którą już mam pomysły, no to również powstało takie połączenie netherem. Wychodzimy tutaj, tu mam oczywiście nasz portal na spawn i lecimy sobie w tamtym kierunku. Teraz skręcamy delikatnie w lewo i jesteśmy w mojej bazie tymczasowej. Bardzo fajny system, bardzo pozwala zaoszczędzić czas, fajerwerki i tak dalej. Tu jeszcze myślałem nad taką tubą, żeby wiecie, żeby było widać, gdzie jest wlot do mojego tego całego tunelu, ale no to jeszcze zobaczymy, jeszcze jak tunele będziemy robić, to wtedy będziemy to wszystko ogarniać. Dobrze, moi drodzy, w takim razie wracając do snapshota, na którym gram, no to skraftuję sobie tak nawet te cztery te zbrojki, proszę bardzo. Kraftuję się je w bardzo ciekawy sposób, jak mogliście zobaczyć, po prostu coś takiego. O dobra, mamy wilka. I generalnie na tego wilka, jak widzicie, jak oglądaliście przegląd, no nie możemy tego nałożyć. Musimy go najpierw oswoić i dopiero teraz możemy na niego nałożyć tę przepiękną zbroję. Na wilku akurat prezentuje się ona o wiele lepiej, bo wygląda tak dość, powiedziałbym, jakby temu wilkowi przybyło trochę pikseli tak po bokach. Także wygląda fajnie, po prostu wygląda fajnie, nie ma co mówić na ten temat, się rozgadywać, bo jak widzicie, wygląda naprawdę fajnie, naprawdę ciekawie i jak dla mnie taka zbroja, jeszcze tylko wiadomo kolorowa, mogłaby być. No dobrze, moi drodzy, także razem z tymi tutaj kotami dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie komentarz. Jeszcze raz dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Ja byłem Mike, trzymajcie się i pa pa.